Siemano, witam was w filmie, w którym wraz z Kubirem i Mikolsem będziemy rywalizować w Minecrafcie. Rywalizacja ta będzie polegała na tym, że będziemy mieli 15 minut na przygotowanie sobie itemów na walkę. Po tych 15 minutach każdy z nas będzie miał 5 żyć. Osoba, która pierwsza zginie 5 razy, przegrywa. Cały twist polega na tym, że nie będziemy widzieli swojego życia i będzie ono się losowało co 30 sekund, więc walki będą bardzo emocjonujące i stresujące.
No ile ty masz tego życia, ej?
Jeszcze na wstępie chciałem was zaprosić do zostawienia subskrypcji na tym kanale, bo brakuje nam naprawdę niewiele do osiągnięcia ćwierć miliona subskrypcji. Więc jeśli chcesz dołączyć do grona osób, które zasubskrybowały przed tym dużym celem, to serdecznie zapraszam. Zostaw łapkę w górę dla lepszego pozycjonowania się tego filmu. To chyba tyle, ja już więcej nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Siema.
Cześć, cześć, cześć. Cześć, cześć.
Cześć.
Cześć?
Można mnie zwierz, bo jestem niezły bez.
Cześć. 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 Cześć.
Cześć, jestem cześć.
Cześć. Dobra, ej, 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 ej.
Mikols, dlaczego go bijesz?
Nie.
Czy się nic nie zaczęło?
Ej, Mikols jest taką małpką, co?
No zobacz na niego. <laughs> Się spojrzę do góry, no nie bij go.
Au.
Chcesz, żeby nie było, że ktoś ma ten.
Ha, a ja tylko jedyny nie popełniłem sam. Dwa.
Nie mów takich rzeczy, bo mi zdemotyzują cały kanał.
D, ja.
Ej, mordeczko, wioska tu jest.
Chodź.
Mordo, ale ty stoisz pod sceną! No nie bij mnie!
Podróbą Mikolsa!
Ogólnie to będziemy dzisiaj sobie...
Co on robi? Coś tam skrzypi.
Ja sobie leżę.
S, nowa S, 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 S. O, a powiedz, co dzisiaj wygram.
Mogę się
Nie, nie możesz. Powiedz, co dzisiaj wygram.
Pizzę ci zamówię, jak wygrasz.
O, a mogę kebaba?
A mogę ja?
Nie, kebaba, kebaba.
Mogę się przywitać?
Mów, bo.
Mogę.
Kubir, przywitaj się jak chcesz, proszę.
Cześć!
Widzisz trolla? Największy troll w ekipie Rapy.
No, wydało się.
O, patrz, co znalazłem, żelazo!
A ty jesteś do... Czekaj, ja stanę na krześle.
Dobra, no. Jak widzicie, nie mamy serc, nie widzimy serc,
<laughs>
Busz, czemu nie mamy serc?
może inaczej, nie widzimy serc, a to dlatego, że przez cały film nie będziecie widzieć tych serc, ja też ich nie będę widział. I co 30 sekund będzie nam się losowało życie, ilość serduszek, totalnie może być losowa, może być pół serca, może być 40 milionów serc i nie będziemy wiedzieć, jaka to jest liczba serc, więc no. Mamy 15 minut na przygotowanie się, wygrana osoba dostaje pizzę albo kebaba.
Nasionko!
Jest 21:35 i gramy do 5 żyć może teraz.
Do aż 5?
Wydaje mi się, że do 5, bo możliwe, że będziesz miał pół serca, zginiesz na hita.
Ale keep inventory wtedy jest.
I będziemy mieli keep inventory po świeceniu się czasu.
Ja mam jedno bardzo ważne pytanie. Jak na przykład ja mam 3 serca, to Kubir może mieć 60 serc?
Tak, to jest totalnie losowe. Zależy od farta.
To wygram to, bo ja mam farta.
A mogę jeszcze
Mamy?
Tak.
coś powiedzieć?
Nie!
Tak.
Siema! Kokieterka.
Ty idzie do góry lewa rzęsa.
Dobra, zaczęło się. Go, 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 go.
Start!
Mamy czas do 2, 1, 3, 6 jest teraz.
2, 1, 3, 7.
Ej, bo tam jest wioska!
Wow!
Ej.
A ja już ją dawno widziałem.
A ja też ją widziałem, a tam nie pobiegłem.
Aha.
Pozdrawiam was serdecznie, albowiem egzystencjujesz. Nie wiem, co ja powiedziałem. Ej, co jest? Czemu ginę?
Okcza.
Aha! Bo tam jest kowal, przesada chyba.
Serio? Mikołaj tak strollował?
Mogę was bić, czy nie?
Ej, tam jest kowal, idę do niego.
Nie, nie możemy się bić jeszcze.
No mogłem mieć pół serca! Boż on powinien dostać karę minus jeden kawałek pizzy, jak wygra.
A, sorry.
Tak.
Nie, nie rób mi tego.
Tak powinieneś dostać, taką karę.
O! Wylosowało się kolejne życie, więc no nie wiem.
Next life change.
No to co z tego, że next life change, jak ja nie wiem, ile ja mam serc.
Bez kitu, o co tu chodzi? Dobra, ja teraz sobie kopię Kobla.
Ja na przykład tryharduję.
Kubir opowiada jak na 100 dniach. Dzisiaj idziemy tutaj i jest mi bardzo smutno, bo ponieważ zgubiliśmy pieska i później go już znalazł go, ale ten, i
Robię kill off.
Siema.
jeszcze, wow, mega.
Borys.
Nie!
Dzięki.
Nie, chyba... Idę cię zabić za to.
No tak, żebyś jeszcze mógł to zrobić. Ej, bo noc idzie, co wy zrobiliście, że noc idzie? A Kubir ma hipery w głowie.
Czemu ginę? Co jaki...
Bo...
Aha.
A!
Co się stało?
Ej, czasem żałuję, że nie ma mojej kamerki, ale w sumie jak myślę, jakbym na niej wyglądał, to jednak nie
Ej,
To jednak nie
żałuję.
chciałem już ten.
żałujesz. Ja nie wiem, czy ja nie zginąłem prawie.
A ile mamy czasu, bo nie powiedziałeś, Busz?
15 minut, mówiłem.
15 minut.
A jest keep?
Nie, nie ma teraz.
Jeszcze nie ma kipa.
To daj keepa.
Nie, no teraz nie, jeszcze.
To ci nic nie zmieni.
Jak się wywalisz, to zmieni, no.
A, bo ja nie wiem, ile mam życia, a się biję ze szkieletem.
Busz pewnie będzie grał tą samą stratę, czyli zbieranie strzał.
A życie się tutaj regeneruje, czy nie?
Czemu?
Tak.
No tak, normalnie się regeneruje.
Okej. O, nie topesz.
Nie potesz?
Nie potesz. Nie poteka.
Co?
Kartoteka.
Ej, a powinniśmy mieć dzień, bo ogólnie jest niefajna sytuacja.
Ale prujesz się do mnie, mordeczko, bo stoisz pod
Dobra.
Jestem oszczeliwany.
sceną.
Ja znowu cave'a nie umiem znaleźć, nie chce mi się.
Giniesz, ja mam miliard serc pewnie.
A ja już mam milion żelaza.
No czemu ty nie wiem, szkielet?
Ej, ja tu słyszę taką panią.
Wiedźmę? W sensie? To nie wiem, czy przyjemne.
Nie. Taką panią, którą ty lubisz.
Lawę?
Mhm. Jak ty to wiedziałeś? Skąd ty to wiedziałeś?
Bo sam słyszę lawę.
A pozdrowisz ją?
Pozdrawiam.
<laughs> Jaki voice crack był. Ja teraz robię piece, wrzucam sobie żelazo do piecy.
Mhm.
Czekaj, bo... O Jezu, tak mi plecy bolą. O matko, czekaj, aż się tak ten... Położyłem się.
Odpoczywasz?
Jeszcze jak. Widzicie te advancementy? Te advancementy wam mówią, że pizza będzie moja.
O, hello.
Kolanko teraz.
Dobra, robię te...
O! Ej, zauważyłem, że chyba jak się obniża ilość serc względem innych, to się dostaje jakby taki damage.
Mamy linię Tak, tak.
A, okej, czyli to dlatego dostawałem damage. No to wszystko jasne.
No tak jakby.
<clears throat> I no jest taka możliwość na pewno. Dzień dobry.
Idziemy spać?
Ty, a po co ja złoto zbieram?
Dla mnie. To bardzo miłe z twojej strony.
Spoko, Kubir. Ej, w sumie nie.
Jednak nie? Szkoda.
No jednak to nie jest taki głupi pomysł. Ciekawą ciekawostką byłoby, bo na przykład piece w Minecrafcie przepalają, węgiel przepala 8. Ale czy na przykład jak masz piec hutniczy, to działa tak samo, że przepala 8, czy liczy się czas, przez który tak jakby przepala piec, nie? Czyli w teorii powinno przepalać więcej, no.
No szybciej przepala.
A, zapomniałem o jednym żelazie. A mogę mieć pół serca teraz?
Możliwe. No ja nie wiem. Ale teraz masz, ale...
Ja się trochę cykam.
No słyszę.
Dobra, wkopię się po prostu w dół.
O!
Mikolsie, co się stało?
Wpadłem do lawy i myślałem, że umrę, ale jednak przeżyłem.
Nie, tam ty silny chłopak jesteś.
Wiem, wiem.
No tam jest ktoś na dole.
Na przykład żelazo się da.
Obstawiałbym, że to albo Busz, albo ja, ale nie jestem pewien.
Nie wiem, kto to był. Chętnie pozdrowię tą osobę.
To pozdrów.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
Słyszę, że ktoś się do mnie kopie.
Nie wiem, o co chodzi.
Idziesz mnie pozdrowić, Kubir?
<laughs> Może. A ty tak kopiesz. Ja myślałem, że ty masz cave'a jakiegoś.
Idealnie.
Co?
No za fart.
O, no dobra, i tak to mu nic nie da.
Ukradłeś mi te diamenty?
Tak.
No nie wiem, czy mi to nic nie da.
Nic, nic, bo to był one vein.
No, one win, one win, dokładnie.
Ty, ja słyszę, jak kopie ktoś.
Nie wiem, o co chodzi. HP troszeczkę mi chyba zeszło.
No, chyba mi też.
Zaraz ci obi robię.
Siema.
Abym śmiesznie było, jakby Busz umarł i przeekspiłbym jego itemy.
<laughs> Śmiesznie, śmiesznie całkiem.
No byłoby śmieszne.
<laughs>
A ja potem się wbijam na trzeciego i wiesz. Nie wiem jak wy chłopaki, ale ja wychodzę do góry. Jak to się mówi? Nie.
Sayonara.
Cześć, owco. Jak masz na imię? Ja mam na imię Kuba.
Na pewno chcę się z tobą poznać. Owca.
<gasps> Ile mleczu?
Owca muka.
<laughs> Kto to?
Mleczy.
A to bez. Czemu ty masz bez złotą zbrojkę?
Uspokój się. Dobra, chcę wychodzić.
Dobra, chwila. Co jest? No gdzie ty idziesz? Dziękuję. O, no i to lubimy. Dobra, to już wychodzę.
Dobra, no chodźcie na środek, się spotkajmy.
Busz ma diamentową klatę.
O, to one way.
A masz łuk Busz?
Nie wiem.
Kurczę. Ja dzisiaj będę grał safe, bo jestem głodny.
Dobra, chłopaki.
Co tam?
Ała!
Keep inventory się zaczęło i co? Powodzenia wam życzę.
Powodzenia.
Miłej gierki.
Zaczynamy?
Ja robię napierak strat.
To ja też.
Nie no, <laughs> chyba żartujesz sobie.
<laughs> Tak?
No, żartuję.
A.
A napierak tak zrobił. O nie, chodź Kubir, zjemy go we dwoje.
Chodź tu.
No nie, on handluje z tymi, Kubir, chodź zabić go.
Mam cały czas wrażenie, że ktoś za mną jest.
Dziwne.
Aha.
Ej, villagera strzeliłeś, chamie.
On ma łuk, no. Znowu to samo.
No. Wow.
No ale że ty...
Sojusz na niego. <laughs> Ale ktoś musi zjeść tą pizzę.
Ja to brałem ten. Ej, co mnie uderzyło? Aha, dobra. Ja się zrobiłem.
Masz mi go pewnie miliard serc.
Właśnie nie wiem ile.
Aha. A ja mam chyba dużo.
No nie wiadomo ile mamy serc, nie?
No, chodź tu.
Dobra. Co?
Zginął. Dobra.
Ja ci dałem ze 3 kryty przecież.
No dobra, nie.
No też.
Busz musiał mieć nieskończoną ilość HP, bo ja mu dałem dwa kryty.
No, wy mieliście też sporo. O! Co? Nie zdążyłem nawet zregenerować.
Dostał dwa kryty. Nie, dobra, Busz masz cheaty na HP.
Co się... Nie mam niezliczalną ilość.
Realnie masz cheaty, nie, realnie masz cheaty na HP. No nie wiem, no ja ci dałem teraz na pewno dwa kryty więcej, nie? I ty nie mogłeś mieć pełnego.
No dobra. Ale każdy ma losowe.
No, aha.
O. Co to jest?
No to fajnie.
A, dobra, zginąłem.
Zabiłem go pierwszy raz.
No to ja mam tylko 3 życia, to już się nie biję z wami.
Ja też mam.
Ja idę do cave'a.
Dawaj Busza zabijemy jeszcze raz.
Chodź tu. Chodź, Mikols. O.
No i jeszcze mi się zmniejszyło, jak ja miałem chyba z...
Ja złapałem go do lawy.
nie wiem. Aha.
Na hita! <laughs>
2 serca mam.
Ja nie wiem ile ja mam. O, zbugowałem się w wodzie.
No ile ty masz tego życia? Ej.
Nie no, znowu mi cofnęło serca.
No co?
A ile ja mam tego życia? Dobra, nie wiem.
Dobra, nice. Jest! Enderman.
O, Wir?
Zostaw mnie. Au.
Ty masz dużo życia teraz pewnie. Niemożliwe, że cały czas, że 3 razy pod rząd masz loa.
A mi się wydaje, że jestem najbardziej unlucky w tym filmie. Nie strzelaj do mnie, łuczniku.
Chodź tu.
Czemu na mnie się fokusujesz, jak ja mam najmniej żyć?
Ale ja nie wiem, gdzie jest Mikols. Mikols gdzieś skrył.
No to masz kompas.
No nie mam właśnie. A, mam jednak.
A, Mikols się mnie przestraszył. Dobrze, trzeba tutaj respekt budzić na mieście.
Dobra, walcz.
<laughs> No.
Chodź tu.
Mikolsa tam masz, no.
Dawaj. Szklanki zbiłem. Nie. O.
Dobrze, Mikols.
Oha!
Dobra, ja miałem... Ty mnie z łuku strzeliłeś, Kubir?
Nie.
Mikols ma tyle samo życia co ja.
Ej, jak on nie umarł?
Ja właśnie nie wiem.
No chyba żartujecie sobie. Ja robię na perek strata się ma. Mikolsa. Aha.
Dobra, Busz ma nieskończoną ilość HP.
Właśnie zginąłem.
Weź się do mnie, Kubirku! Co?
S?
Co? Zginął?
On ci hita, czy nie?
Nie, chyba.
Czekaj.
Chodź ty. Aha.
Nice!
Busz ma jedno życie.
Ja się chowam.
Tak. Kubir kogoś szuka, tylko jeszcze nie wiem, o co chodzi tu.
<laughs> Skąd ty masz łuk?
No też to zrobiłem. Odejmie ci czy doda, powiedz.
No, nie powiem.
O, dobrze, dobrze! Weźmy go w kanapkę!
Ty masz na imię Kanapka.
Dałem mu dwa kryty. On umiera.
Nie.
On musi mieć loa.
Dobrze.
<laughs> No ale to jest akcja.
Dawaj go.
Dostał. No ile jeszcze? On ma gapa.
No co?
A! Krowa mnie zbugowała!
<laughs> No ile? O kurczę.
No i tak nie ma ze mną. Aha.
Co zrobiłem z nim? <laughs> No tak, do kanionu nie wpadniesz, ale lawa twoje przeznaczenie.
Co jest? Ej, sam jestem w szoku. Co się stało tutaj? Dobra, spectator mode już.
Oj, co ja robię? Co ja robię?
Co się tutaj stało? Ty mnie takimi...
No nie.
Wygrałem! Czy jeszcze nie?
Jedno życie.
A, sorry.
<laughs>
O kurde.
To twój koniec.
Dobrze.
Kibicuję się temu, co przegrywa, więc Kubir kibicuje ci.
No ale jak on zjadł gapa sobie, to co?
S, S, S.
Kubir, nie spamuj.
Umierasz teraz.
Ty umierasz.
O jest!
No ile jeszcze?
No nie, no my mieliśmy po 40 serduszek chyba teraz.
No, true.
Dużo, dużo mieliśmy.
Na pewno. Ej, zobaczcie na swój armor w ogóle.
Siema.
Siema, duel 2.
Woda! Dobra, nara.
Teraz, Kubir, przegrywasz w ciul, ale jeśli masz dużo HP, a Mikols mało, to 1-1, po jednym życiu macie.
Przegrywasz, jak coś to przegrywa, jak coś to... A, co za...
Mikolsie, gdzie jesteś?
Właśnie szukam cię.
Bitka.
Oho. Uwaga, ostateczne starcie.
Nie!
Jest! Jest! Jest, jest, jest.
Jednak Mikols.
Szkoda.
O!
Zobaczcie teksturpaki, teraz popatrzymy sobie, jak dynamicznie te serca, jak na przykład duże mogą być albo małe.
O kurde, ile ja miałem serduszek w ogóle.
Ile?
Ile miałeś, Kubir, serduszek? Ja mam 3 paski, 3,5.
Dużo. Ja mam prawie cztery paski mam.
No, właśnie.
No, to my na dwie nawet ten. A teraz zostało mi tyle samo, nie zmieniło mi.
Fajnie się zmieniają.
Ale ta jedna walka z Kubirem była giga długa, w sensie strasznie.
O, no i teraz mi... No, ale intens, fajnie, fajnie. Dobra, no to gratulacje, Mikols, kebaba dostaniesz, czy tam pizzę, co tam będziesz chciał.
Yeah.
Mam nadzieję, że wam się, widzowie, filmik podobał. I do następnego, siemanko.
Siema.
Nara.